Jak znaleźć czas na ważne sprawy? Ta książka uratowała mi życie. Nie wiem, czy życie fizyczne, ale psychiczne na pewno. To był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, byłem wtedy przepracowany, skończyłem pierwszy rok pracy w szkole i szukałem jakiejś metody, żeby wszystkie te zajęcia, które mam, upchać w tym krótkim okresie czasu, jaki mam w ciągu doby. I kiedy sięgnąłem książkę Stephena Coveya, to ta książka zmieniła wszystko w moim życiu i ta zmiana trwa do dzisiaj. To, co wyczytałem, to po pierwsze, że muszę mieć priorytety, znaleźć czas na priorytety, a inne rzeczy albo delegować, albo eliminować ze swojego życia. Ta prosta rada zmieniła wszystko. Oczywiście rada była prosta, wprowadzenie jej zajęło trochę czasu, ale nawet kiedy jest wyrobiony, prowadzić się dalej. Peter Daniels powiedział kiedyś tak. Człowiek jest istotą nawykową. Zmieniając nawyki, zmieniasz człowieka. Co jakiś czas łapię się na tym, że znowu mam nadmiar spraw, ale dzięki tej książce wiem, jak wprowadzić nawyk, żeby te spra- tymi sprawami mądrze zarządzać. Więc pokażę Ci tak w skrócie, ale jednocześnie bardzo praktycznie, czego się nauczyłem. Pierwsza bardzo ważna zasada. Sprawy pilne rzadko są ważne, sprawy ważne rzadko są pilne. To powiedział prezydent Eisenhower i sam jest tego doskonałym przykładem. Kiedyś miał bardzo ważne spotkanie z biznesmenami, kluczowymi biznesmenami w kraju i spotkanie się przyciągało do jego gabinetu. Wszedł jego wnuczek i powiedział: dziadku, mieliśmy grać teraz w piłkę. I on mówi, piętnaście minut przerwy. Wszyscy byli zdenerwowani, powiedzieli, jak to przerwa? On mówi, tak, wam zawsze mogę wytłumaczyć, dlaczego zrobiłem piętnaście minut przerwy, ale mojemu wnukowi tego nie wytłumaczę. To jest właśnie to, sprawy ważne i sprawy pilne. Wielu z was słyszało pewnie o tych słynnych kamieniach Coveya. Tak? Covey opisuje to w swojej książce, wielu ludzi się do tego odwołuje, tak, że był człowiek, który miał słoik, pokazał go studentom, pokazał duże kamienie, włożył i powiedział. Czy tutaj coś się jeszcze zmieści? Oczywiście studenci, że nie, więc on wziął mniejsze kamienie, potem piasek, potem wodę. A potem pokazał im to w dwóch wersjach. Wziął jeszcze raz to samo, tylko najpierw nalał wodę, potem nasypał piasku, potem małe kamienie, wszystko dokładnie tak jak wcześniej, w takich samych proporcjach, ale na końcu chciał duże kamyki upchać i już się nie udało. I potem pokazał, zobaczcie jeszcze raz, te same kamyki, ale w innej kolejności. Duże, małe, piasek, woda. I to są cztery rodzaje spraw, które są w naszym życiu. I teraz, jeżeli nie zachowamy właściwej kolejności, nie skupimy się na priorytetach, to zgubimy to, co istotne w naszym życiu. Nie jesteś w stanie, nikt nie jest w stanie ogarnąć wszystkich spraw.
Podobno naukowcy gdzieś odkryli, że ludzki umysł jest bombardowany w czasie jednej sekundy dwoma milionami bitów informacji. A pojemność ludzkiego umysłu z dwóch milionów to jest sto trzydzieści cztery bity. Pozostałe są usuwane, zniekształcane i generalizowane. I właśnie tak to działa. Musisz się skupić na tym, co jest twoim priorytetem. Większość z nas nie potrzebuje nowych zadań. Potrzebuje bardzo się skupić na tym, co jest podstawowym zadaniem. Więc te cztery grupy spraw, o których mówi Covey, są następujące. Pierwsza grupa spraw, sprawy ważne, dlatego że pilne. Pamiętam jedną taką niedzielę, gdzieś tam przebudzam się rano i słyszę, że jest potężna ulewa i tak się cieszę, mówię, świetnie, że dzisiaj nie muszę nigdzie wychodzić, mogę spędzić czas w domu. Jednak po pewnym czasie orientuję się, że ta ulewa nie jest na zewnątrz, tylko wewnątrz. Patrzę, pękła rura i mamy po prostu pełno wody w przedpokoju. I to jest sprawa ważna tylko dlatego, że jest pilna. Trzeba się nią zająć, trzeba się nią zająć nagle, ale to nie jest cel mojego życia, żeby naprawiać takie rury. To są duże kamyki. Sprawy ważne, a nie pilne. Zadbanie o swoje zdrowie, pamiętanie o relacjach z przyjaciółmi, planowanie pewnych rzeczy, myślenie nad rozwojem firmy. To są wszystko rzeczy ważne, a nie pilne. To są duże kamyki. Pierwsza kolejność. Ważne, a pilne to są mniejsze kamienie. Kolejna grupa spraw. Nieważne, ale pilne. Nie wiem, dzwoni telefon, odbierasz, jakiś telemarketer. Coś, co cię zupełnie nie interesuje, nie jest dla ciebie ważne, ale jest pilne, był jakiś telefon, odebrałeś, zareagowałeś. I sprawy nieważne, niepilne, czyli korzystając z mojego backgroundu terapeutycznego, uzależnienia. Czyli godzinami oglądasz telewizję, tak naprawdę tylko przełączasz pilota, albo surfujesz po necie bez żadnego sensu. Po prostu rzeczy, które ciebie wykańczają, ponieważ nie masz już na nic sił, więc próbujesz uciec. I teraz to, co powiedział Covey o, o wkładaniu dużych kamyków. Kiedy cokolwiek planujesz w swoim życiu, zaczynasz od tej grupy spraw. Co jest naprawdę dla mnie priorytetem? Następnie sprawy, które są ważne, dlatego że są pilne, te próbujesz delegować albo wyeliminować ze swojego życia i wtedy nie zajmujesz się tymi. Dlaczego? Bo jeżeli patrzysz na to tylko w sposób lewopółkulowy, czyli taki logiczny, to, to możesz powiedzieć, bo nie mam czasu. I tak i nie. Ta grupa spraw się wkrada e, nawet wtedy, gdy nie mamy czasu. Natomiast nie zajmujesz się tą grupą spraw, jeżeli popatrzysz w sposób prawopółkulowy, ten emocjonalny, ponieważ nie masz takich emocji.
Tymi sprawami zajmujesz się wtedy, kiedy jesteś po prostu wyczerpany, zniechęcony, załamany, sfrustrowany. Natomiast jeżeli żyjesz przez osiemdziesiąt procent czasu tymi sprawami, to czujesz ekscytację, radość, spełnienie. Więc jak wprowadzić to w życie? I tutaj kolejna rada Coveya, która była dla mnie bardzo, bardzo praktyczna. Po prostu w życiu pełnisz różne role. Pierwsze, jesteś człowiekiem. Drugie, wypiszę swoje role, tak? Jestem mężem, ojciec, mam rodziców, jesteś, jestem synem. Mam brata, tak? Jestem bratem dla niego. Mam bliskich ludzi, to są moi przyjaciele. Zajmuję się szkoleniami, wynajmuję nieruchomości, jestem przedsiębiorcą. Jestem chrześcijaninem, to jest ważna sprawa, jedna z priorytetowych w moim życiu. I hobbystycznie lubię grać w kręgle. Więc jest taka grupa spraw. I teraz zaczynasz, tak jak mówi to Covey w jednym ze swoich nawyków, zaczynasz z wizją końca. Czyli jakiego rodzaju człowiekiem chcesz być. Co chcesz sobie rozwinąć, to co czasami nazywa się rozwojem osobistym. Co chcesz w sobie rozwinąć? Jakiego rodzaju mężem chcę być? Ojcem i tak dalej, i tak dalej. I teraz masz wizję końca, czyli wiesz, do czego chcesz dojść. I teraz, kiedy robisz plan tygodnia, to mówisz w planie tygodnia, kiedy będę miał czas na swój rozwój osobisty. Na przykład umieszczasz to, że każdego ranka spędzisz chwilę, nie wiem, na tym, że pomodlisz się, albo poczytasz jakąś rzecz dla swojego własnego rozwoju, albo będziesz regularnie ćwiczył. Mąż, kiedy znajdziesz czas, żeby być sam na sam ze swoją żoną, żeby gdzieś wyjść do kina, żeby gdzieś wspólnie wyjechać, żeby porozmawiać, nie tylko żeby żyć tą bieżączką, która jest. Ojciec i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to jest proste zastosowanie tych słynnych kamyków, które łatwo sobie wyobrazić, które jako obraz, jako metafora bardzo przemawia do wielu ludzi, a w praktyce to wygląda tak. Proponuję Ci, żebyś teraz zrobił właśnie takie ćwiczenie. Wypisz swoje, sobie życiowe role, daj sobie chwilę, żeby pomyśleć, do czego chcesz dojść, a następnie weź rozpiskę swojego tygodnia, wpisz, kiedy znajdziesz czas na te poszczególne elementy Jak już to napiszesz, w drugiej kolejności napisz, jakie masz obowiązki, czyli te sprawy, które są ważne, dlatego że są pilne, jakie masz obowiązki, albo nie wiem, jesteś umówiony u dentysty, albo u mechanika samochodowego, po prostu wpisujesz to w drugiej kolejności. I oczywiście zostawiasz jakiś margines na rzeczy, które po prostu się wydarzą i nie masz na dzisiaj na to wpływu. I dokładnie to, dokładnie to zacząłem robić, kiedy tą książkę Coveya y, kupiłem. Zacząłem czytać, zacząłem to robić i to, co odkryłem, że najistotniejsze w tym wszystkim jest coś, czego nie powiedziałem. Czyli raz w tygodniu znajdź czas, żeby zrobić taką listę spraw na kolejny tydzień. Nawet jeżeli zrobiłeś listę spraw i w tygodniu wszystko zawaliłeś, ale w kolejną niedzielę znowu robisz listę spraw, to w końcu wyrobisz w sobie nawyk panowania nad swoim życiem, kierowania, nawigowania swoim życiem i doprowadzania tych rzeczy do takiego finału, jaki chcesz, żeby był. Czyli jak to mówi Covey, najważniejszą rzeczą w życiu jest to, żeby najważniejsze rzeczy stały się najważniejszymi rzeczami.